Mam parę chwil i nadzieję, że trochę więcej niż dobę. Proszę dziś, godzin trochę to czas na monotonię. Czyha zło gdzieś za rogiem na twą samoobronę. Taki byłeś samodzielny, czy płacz zmusza do hobelkę? Kiedy zasypiam, staje cisza. Ile w tej walce będę trwał? Codzienność mówi sorry, wybacz. Nie wróci wczoraj ani dzisiaj. Jak czarne róże znikniemy, nim ciemność przykryje duszę. To nie biały welon, więc jaki mam być? Czemu ten syf ponownie dobija, dobija, dobija się do drzwi? Czekam na cynk, nie chcę już pomijać, pomijać, pomijać dobrych dni, bo znikniemy, nim ciemność przykryje duszę. To nie biały welon, więc jaki mam być? Czemu ten syf ponownie dobija, dobija, dobija się do drzwi? Czekam na cynk, nie chcę już pomijać, pomijać, pomijać dobrych dni.
Moje pokolenie chodzi po domu cichuteńko na palcach, wyczuleni na każdy odgłos klucza na klatkach. Za cienkie drzwi, na które nie ma tu lekarstwa. Wychowani tak, żeby po prostu nie przeszkadzać. Przyzwyczajeni stoją z boku, wolność na horyzoncie wywołuje w nich niepokój, lęk. Krzyczę do ciebie dzisiaj znowu, w ostatnim miejscu, w którym przyjmujesz gości do stołu, to siedź.
Nigdy nie próbuj zabierać mi prawa. Nie waż się nikomu mówić, jak ma żyć. Ja wtedy zrobię dla ciebie ten hałas. Podniosę łapy i będę brawa bił.
Jak czarne róże znikniemy, nim ciemność przykryje duszę. To nie biały welon, więc jaki mam być? Czemu ten syf ponownie dobija, dobija, dobija się do drzwi? Czekam na cynk, nie chcę już pomijać, pomijać, pomijać dobrych dni, bo znikniemy, nim ciemność przykryje duszę. To nie biały welon, więc jaki mam być? Czemu ten syf ponownie dobija, dobija, dobija się do drzwi? Czekam na cynk, nie chcę już pomijać, pomijać, pomijać dobrych dni.
Nigdy nie próbuj zabierać mi prawa. Nie waż się nikomu mówić, jak ma żyć. Ja wtedy zrobię dla ciebie ten hałas. Podniosę łapy i będę brawa bił.